Dobra, Kiecol ban.
Kiecol ban.
Okej, sorry.
Nie ma takiego nagrywania.
<clears throat> Isamu się wymutował, bo ktoś u niego się odzywał.
Twoja stara się wymutowała, jak mi robiła loda. Pamiętasz?
A twoja stara się wymutowała, gdy dojem tą kurwę z mleka.
Moja stara się jest kozą i kurwa ona się nie mutuje, tylko się doi.
User in your channel timed out.
Chuj ci do tego.
Mi... Mistrzu, a jak twoja stara jest z ko- z kozą, to kto jest twoim ojcem?
Cap.
Jeleń.
Cap.
Dlatego...
Jeleń!
Mistrzu, dlatego taki przyjebany jesteś?
Nie, kurwa. Oni wypili chyba piwo na pół dzisiaj, na czterech.
<laughs>
Na, na ośmiu.
Na ośmiu. Dzisiaj na bogato mistrzu pił żubra na czterech, tyż ma to.
User entered your channel.
<laughs>
Mistrzu zioło, kurwa, z małp wpierdolił.
Zjarali zioło z małp, zawinęli w dywan i chuj. I teraz mistrzu myśli, że na ostatnim piętrze u niego w bloku mieszka kurwa Reaper.
Kiecol, a zrobisz na mnie parodię?
No.
Proszę, dzięki ziom.
Ok.
Na mistrza to była twoja stara, twój stary, twoja stara, twój stary, twoja stara, twój stary. Po piętnastu minutach twoja stara, twój stary. <laughs> I koza.
Ej, ej, dobra, takie coś, ej, że robię.
Nie rób, na naszych nie wolno.
Bo wy się spinacie.
Twoja stara się spina, jak mi robi loda. Ma spięte poślady tak, że chuj.
Ej, twoja stara jak już mnie widzi, to kurwa trawę wpierdala jej suty sterczą. <laughs>
Czekaj, isamu, co ja ostatnio do Graczola powiedziałem? Właśnie, Kiecol! Twoja stara to chyba skończyła kurwa ochap logistyczny, nie?
User in your channel timed out.
To...
Mistrzu, jaką ty masz spinę dzisiaj, nie? Choćby twoja stara ostatnio, gdy jej powiedziałem, że nie zapłacę za opierdolenie.
Powiem ci, że moja stara... Powiem ci, że moja stara to tylko kurwa... Co ona robi? Nie beczy, tylko co ona kurwa robi? Mła, czy jakoś tak.
Muczy.
Muczy, no.
Buczyk.
Więc raczej za dużo ci nie mogła powiedzieć. Jej wejdę kurwa w dupę, a później ją zabiję kurwa szmatę jebaną.
O jebanym przez kurwysyn.
Ci mówię kurwa. Zajebie jak chuj.
Ci mówię kurwa, zajebią jak chuj, tyle pompa.
Ty, właśnie mi pizza przyszła, ze dwójny zjeść jeszcze kawałek.
Co za mistrzu. Najpierw jej napluję do dupy. Potem jej w tę dupę wejdę. Ja pierdolę, co mam w głowie.
<laughs> Ty chuju. I nagrywam cię, skurwysynie.
I dobrze jej z tym.
<laughs> Ale ciebie nagrywam, ty kurwo, nie twoją starą.
Jaram się.
Powiedz, kto ty jesteś.
Danuta matka Graczusia.
<laughs> Kurwa. Mistrzu, przedstaw się. No mistrzu.
Insufficient permissions.
Jestem Danuta G.
<laughs> Czekaj.
Channel switched.
No to jest taka różnica, że kasę będę miał od razu, a nie po dwóch tygodniach.
Ej, Graczol.
User joined your channel.
Czekaj. Ej, mistrzu, kto ty jesteś?
Co?
Jestem Danuta G.
<laughs>
Aha.
Kto?
Danuta G. A kto to jest Danuta G, mistrzu?
Jakby powiedział węgiel, to bym powiedział, że twoja stara, nie? A tak to nie wiem.
<laughs> Ryj pedale.
Hehehe, X D, heheszki.
Mistrzu.
Koleżanka Anny K.
No zamknij ryj ty masz szmatę, bo ci z jajami kurwa do pyska wjadę kurwa.
Może...
Już wygląda jak grzechotnik, jak w trakcie mówienia ty.
Ej, a one urzędowały z tym, z tym, z tym na G? Co gadałeś?
Kurwa jeba...
I kochanka Gęczysława.
Jebany kurwa mistrzu, naczelny prezydent kurwa gimbazjum.
Kurwa.
Coś czuję, że jakby mistrzu kurwa doszedł do władzy zamiast Tuska i by kazał kurwa gimnazjalistom pozabijać nauczycieli, to oni by to kurwa zrobili.
J P.
J P kurwa! J P i chuj, nie żyje.
<laughs> Kurwa.
J P! Głupi mistrzu kurwa.
Insufficient permissions.
Mistrzu? Mistrzu!
Dan to jest Danuta.
Ostatnio Genek mi cipkę lizał.
Jaki on jest kurwa głupi! Jaki on jest kurwa głupi!
<laughs>
To ja go nie mogą tak, Szymon, nie? Z swoich szefów, kurwa, się wyśmiewać.
Z bogów! Przecież mistrzu ma kurwa w domu moje zdjęcie w formacie kurwa A trzy przyklejone do ściany i ma taką...
A, bogów. On ma swoją figurkę, jak siedzi, jak ten, jak ten Budda, kurwa.
Słuchaj to, co wieczór zapala świeczki i kurwa nago zaczyna się tam modlić i onanizować.
Znaczy, kurwa, umieszczam modlić, to znaczy analizować.
Tak lizał cipkę przed nią.
Czekaj, Danuta, odezwij się.
Tak i zrobię palcówkę przed nią.
Jakie to jest kurwa głupie, jakie to jest głupie, małe i śmierdzące kurwa.
Przed kim? Mistrzu.
Genek cię wydziedziczy, suko, wszystko moja cipka weźmie.
Jaki to jest kurwa debil.
A ci się kurwa biją pod turetami, ale są kurwa idioci jebani.
Jaki kurwa z mistrza debil.
<coughs> O kurwa.
Będę naprawiał samochody cyckami.
Kurwa, jakby Genek się dowiedział, że się z niego śmiejesz isamu.
Zabiłby mnie.
Nastrzelałby ci po życiu.
Ja się z ojca nie śmieję. Szmato.
Ta kurwa. Śmiej się z Genka. Kurwa.
Się śmieję z waszych
User joined your channel.
Widzę.
brudnych dup, dziwki.
Ostatnio Genczysław mi pokazywał, jak se wsadzić klucz francuski do dupy.
No pierdolił teraz, no.
A kurwa.
A kurwa isamu dzisiaj, nie? Coś mówi, że coś przykręcał i teraz patrzy na rękę i wącha, nie?
Idź, bo... Kurwa jebno z, z lewy, nie?
Ta, a isamu tak gada idź, a pewno doda.
A to, że se pomacam się po fiucie i potem se rękę wącham, to już powinno być tylko i wyłącznie moją kurwa prywatną sprawą.
A, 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 albo isamu teraz patrzy pod paznokcie, a tam takie brązowe.
Nie, a prawda jest taka, że ostatnio z mistrzem próbowaliśmy yy, dojść do tego, jak lepiej się wysrać, nie? Mistrzu srał z rękami do góry, a z nogami, nie?
Tam jeszcze jest sperma Genka.
Debil. Jaki debil. Ej, ale cześć to, że mistrzu srał, srał z tymi, z rękami do góry i mu się pytał, jak mu poszło, nie? A jeszcze mówi, że jak spuścił ładunek, to całą dupę zachlapał aż po plecy, kurwa, nie? No to kurwa, dajcie spokój. A ja z nogami srałem do góry, ale musiałem się trzymać, kurwa, tego, pralki, kurwa. No nie da się tak się wysrać. Niby, niby lepiej leci, ale kurwa, nie jest taki, taka przyjemność, jak się jest wypiętym.
Jesteś kurwa jebnięty.
Lubię pralki.
Ej, ogólnie no, bo trochę pośladki miałem brudne, nie od kupy.
Samo możesz dawać następny.
Już. Już ci daję. Aż tyle zostało?
No. A sorry, bez pierwszego, bo się pomyliłem.
Wiesz, jak nie będzie, to jest problem. Kiecol, nie nagrywaj tego.
No wiem.
<laughs> Ale nie, ja to wrzucę kurwa na YouTube'a, nie? Co my odpierdalamy na T S-ie. <laughs>
A po co?
<laughs> Niech wiedzą, że beka jest. Siema.
Co przyszła?
Zrobiłem loda Genkowi za pięćdziesiąt złotych, bo mnie szanuje.
Ej. Ej.
Dostaliśmy z Genczysławem zaproszenie na singla do Brazzersów.
Jaki to jest debil. Ej, no zabijcie go, kurwa.
Ej, isamu.
Co?
Patrz, co mam dla ciebie. O kurwa, ci chujowo.
Tak Zaucisko, że aż kozie mleko leciało.
Tak w ogóle ten jeden, e, ta jedna postać to ma piąty level i gildię swoją, także to modnie.
Ej, Danuta.
Ja nie wiedziałem, że jest invade, kurwa. Czekaj, ja ci przerzucę na inny kanał. Nie wrzucaj tego kiecu, to jest kurwa syf.
Mnie też rzuć.
To, to, to jest gówno.
Mnie też rzuć. I samo, mnie też rzuć.
User left your channel.
Pedał.
Danuta.
User was moved out of your channel. User was moved out of your channel.
Co jest?
Co u Renaty? Ej, K dwanaście, widziałem twoje zdjęcia, kurwa, ty jak cygan wyglądasz.
Kurwa, jesteś cygan w węglarzu, ty jebany.
<laughs> Sucho klatę.
Ostatnio na sześć dziewięć lecieliśmy.
Aha, a to pożegnaj się, bo kończę nagrywać.
Ciebie kurwa
Wypierdalać cuk.
z węglem cię można pomylić.
Ej, po, ej, powiedz, że K dwanaście to cygan. Danusiu. Danuta nie powie.
K jeden dwa robi loda cyganom, a to jest różnica.
<laughs> I szała.
Ty jebany cwelu! Ej, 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 dobra, dobra. Ja się mogę tyrać, ale bez tego, bez yy, nagrywania.
To ty gangster jesteś, kurwa.
No zajebisty!
Ja pierdolę, ty chodziłeś może kurwa do szkoły z Bielem?
Pojebało cię jebany z cwelu, kurwa, wypierdalaj mi stąd.
Bo grozisz mi?
Kurwa, grożę ci.
Ty ja pierdolę, ty to ja uciekam z miasta.
Ej, weź mi, weź przenieś mojego kumpla, bo chcę posłuchać.
A twój kumpel kurwa jest twoim stary?
No nie, kurwa, ja jestem twoim starym, kurwa, penetruję twoją matkę.
Ruchałeś kozę?
A twoja matka jest kozą, no to spoko.
No jest kozą, a co?
Dobra, kurwa, przenieś go.
Nie i chuj.
No i nie i chuj, no to wypierdalaj kurwa, wydupiaj cwelu.
No co, ty mi grozisz, kurwa, ja się ciebie boję.
Mejki, kanał jeden, ekipa Gino, przenieś go do chuja.
Ekipa Gino to jest twój stary.
Ekipa kurwa, ekipą to cię kurwa penetrowałem w nocy.
Nie, jak już to, jak już to moją matkę, a moja matka to koza.
kurwa, ekipą. No i kurwa zajebiście, zajebiście beczała wczoraj kurwa.
Doiłeś z niej mleko?
Kurwa.
User in your channel timed out.
Dobrze masz, kurwa.
No zajebiście, wiem.
Powiem ci, że jak ona by ci wsadziła kutasa do ryja, to by się dała dwa, dwa dni, kurwa, nie?
No pojebało cię kurwa.
Człowieku,
Ja mogę ją kurwa tyrać wieczorami. Bo jestem kurwa takie, kurwa,
no to, to powiem ci, że musisz się ustawić w kolejce, bo jest jeszcze kurwa z trzysta pięćdziesiąt milionów innych osób.
Mistrzu.
Słyszałem, że kurwa isamu chcą jeszcze wyruchać.
No też chcę.
No słyszałem, że kurwa w dupę ją ostatnio tyrał.
No tak, bo ona ogólnie skończyła Hogwart puszczania się.
No zajebiście.
No. I co tam jeszcze?
Chciałem ci powiedzieć, że jesteś skurwysynem.
No to, to ja wiem.
Ale to już wiesz.
No. I co, coś, coś jeszcze?
I- Kurwa, zacznij coś.
Mistrzu, on się zastanawia, jak cię pocisnąć.
Ale co ja mam ci cisnąć, kurwa?
Kurwa, zacznij coś, bo kurwa ja nie mogę zacząć.
Że jesteś pedałem?
Zak wypierdalaj kurwa, może ty jesteś pedałem. Kurwa, zajebisty.
Ja jestem kozy synem, więc nie, nie pierdol.
Jesteś kurwa bawołem jebanym.
No nie gadaj.
No kurwa gadam.
Co ty pierdolisz?
No to kurwa się teraz przyznaję, że jesteś kurwa jebany. Przez kurwa pompa team, przez Kiecola, kurwa Zielaka i Samu.
Dobrze. Dobrze ci idzie. Ja wiem. Przepraszam.
<laughs> Kurwa nie da się cię, wypierdalaj, nie da się cię kurwa tyrać. Ty się do wszystkiego kurwa przyznajesz.
Chujowy jesteś, ci powiem.
Wypierdalaj kurwa.
Chujowy jesteś.
Wczoraj kurwa mówiłeś co innego, jak kurwa kondona zakładałem.
A, mm, co jak już to koza mówiła coś innego, bo ja raczej nic nie mówiłem.
<laughs> Kurwa, wypierdalaj, chuj ci w dupę.
Ty, bo koza ci więcej nie da, ty mi tu nie pierdol.
Kurwa weź, weź kurwa jakoś zabukuj mi, bo jutro chciałbym kurwa trochę poruchać.
Nie przeklinaj, nie przeklinaj, bo koza nie lubi niechlujnych ludzi, kurwa.
<laughs> Mistrzu, niech cię Mejki pociśnie teraz, jego ziom.
Mejki nie ma cisnąć?
A Kiecol, ty tam kurwa zamknij mordę, spierdalaj do piekarni.
Aha.
Nic nie słychać, bo wyłączył chyba telefon.
Talk power granted.
Chyba się szerzy, będziesz do niego dzwonił.
Czekaj. Czekaj.
Talk power revoked.
Yy, dzień dobry. Yy, słuchaj. Yy, Paweł. Czekaj chwilę. Mów głośniej, bo cię nie słyszę. Co mówisz?
Kto dzwoni?
Yy, kolega. Słuchaj, jesteś w domu, nie? Co?
No tak.
Weź wyjrzyj przez okno i widzisz to czarne B M W? Podejdź do niego na chwilę. Tam koło wulkanizacji. <laughs> Rozłączył się, nasrał w gacie. No nie, nie, kurwa.
Obsrał się. Ale ja słyszę...
Talk power revoked.
Osioł w chuj. Już zaraz pewno zaraz tam będziemy F B I, kurwa. <laughs> Nie zdążyłem dokończyć mojej kwestii, byłem uszykowaną.